Dzisiaj z Prometeusza e, zapis sesji grupowej, program HALT B, czyli program, e, który ma zabezpieczać abstynencję klientów, którzy opuścili ośrodek terapeutyczny lub mm, kontynuują terapię już e, poprzez pracę własną, mm, bez kontaktu jakby z terapeutą. <clears throat> A więc program HALT mówiący o tym, że nie bądź głodny, zły, samotny, zmęczony oraz znudzony. To jest niezmiennie ten dodatek, który dodajemy na moich grupach, który zawdzięczam jakby pracy klientów na mojej grupie, Powroty jeden, czyli program HALT B. Program ten ma wspierać abstynencję i rzeczywiście wymaga dużo takiej determinacji i zorganizacji własnej, aby go przestrzegać. Czy te poszczególne punkty mają wpływ na pojawianie się głodów alkoholowych, narkotykowych, hazardowych, czy też innych przy uzależnieniach behawioralnych, to jest sprawa jakby już indywidualna. Tutaj na naszej grupie w Prometeuszu rozmawialiśmy właśnie o tym, że na przykład najmniej uwagi poświęcają klienci punktowi nie bądź głodny, bo jakby najmniej widzą związku tego, czy są głodni z tym, czy będzie im się chciało napić alkoholu, czy zażyć inną jakąś substancję. Ja mocno gdzieś tutaj precyzowałem, że nie bądź głodny ściśle wiąże się też z tym, że nie bądź zły, a nie bądź może właśnie zmęczony, bo no, nie jest to komfort, kiedy odczuwamy głód, kiedy jesteśmy głodni i to też może wywoływać dodatkowe, niepotrzebne nam emocje, które z kolei mogą wywołać głody, no właśnie, sięgnięcia po to, co uważamy, że nam szkodzi, czyli alkohol, narkotyki, leki czy hazard. Ale bardziej tutaj no, klienci dzisiaj ośrodka mówili o tym, że mocno może na nich wpływać ten punkt z programu HALT, nie bądź zły. Po, po, porozmawialiśmy sobie o tym, jakie są możliwości, aby zachować spokój pomimo sytuacji stresujących, konfliktowych, kom, pomimo tych konfrontacji, na które narażeni są pacjenci, którzy opuszczają terapię podstawową. Ważne jest, żeby mimo wszystko tą złość z siebie, owszem, wyrzucić, nie nosić jej w sobie, nie tłumić, no ale wyrzucić w taki sposób, żeby nie stanowiła dla nas zagrożenia, żebyśmy potem nie żałowali czegoś, co powiedzieliśmy, wykrzyczeliśmy komuś, albo żebyśmy nie żałowali działania impulsywnego, czyli że coś nas zdenerwowało i pod wpływem złości podjęliśmy pewne kroki, decyzje, których już teraz nie możemy wycofać.
Tutaj byliśmy zgodni, że warto zadbać o spokój wewnętrzny i o przewidywanie, że wiele rzeczy jeszcze w moim życiu, w mojej trzeźwości może mnie próbować zezłościć, a ja mam być na tyle mądry, żeby rzeczywiście po tym, jak minie ten pierwszy moment, kiedy zostaniemy zaskoczeni czym, czyimś zachowaniem, czy tym, co nam się przydarzyło, bo sami coś zrobimy, co nas zdenerwuje, no, żeby się jednak jak najszybciej zacząć uspokajać, szukać pomocy, żeby się uspokoić. Punkt nie bądź samotny, no jak najbardziej to jest punkt bardzo ważny. Mówiłem naszym klientom tu w Prometeuszu, że ten punkt będzie rozwinięty, kiedy będziemy mówili o tak zwanych grupach wsparcia, żeby nie pozostawać samemu po ukończonej terapii, tylko gdzieś tam szukać sobie wsparcia na wypadek, kiedy będzie ono potrzebne, kiedy będą wątpliwości związane z naszym zdrowieniem, czy pojawią się sytuacje kryzysowe. Tutaj są różne rozwiązania, część klientów będzie nosiła przy sobie jakieś ważne dla nich telefony, kontakty, część będzie bardzo aktywna w takiej terapii już po tej terapii podstawowej, część będzie chodziła na meetingi, a część po prostu z osób, które są jej życz-, życzliwe, stworzy grupę wsparcia, grupę osób, które są świadome, mają dobre intencje i będą wspierały osobę w jej trzeźwieniu i procesie rozwoju osobistego, która ma zabezpieczyć już na stałe ten dobrostan, który powstał tu w Prometeuszu. No nie bądź zmęczony. Tutaj wyraźnie zaznaczyłem, że czy sen, czy wypoczynek, relaks, to wszystko jest bardzo ważne. To ma przy, przyczynić się do powstania tak zwanego balansu, pewnej równowagi i stabilizacji życiowej, bez której rzeczywiście bardzo ciężko jest ugruntować na stałe swoją trzeźwość od różnych substancji, od pewnych zachowań. Bez tej równowagi, bez umiejętności dbania o wypoczynek i relaks, no, będziemy gdzieś tam pod dużą presją, na dużym zmęczeniu i no, łatwiej jest wtedy o to, żeby pojawiły się głody alkoholowe, narkotykowe, hazardowe czy też inne. No i wreszcie ten punkt dotyczący właśnie znudzenia, to powiedziałem, że to jest chyba największe wyzwanie, tak jak obserwuję moich klientów, absolwentów Prometeusza. Oni dużo mówią o tym, ile wysiłku kosztuje znalezienie alternatywy na spędzanie wolnego czasu bez alkoholu, narkotyków, bez zachowań uzależnieniowych, bez hazardu, bez innych zachowań, od których klienci są uzależnieni. To jest właśnie bardzo ważne, abyśmy cały czas szukali i rozbudowywali spektrum możliwości, dotyczących tego, co mogę robić w wolnym czasie, co mogę robić, żeby się nie nudzić, nie odczuwać monotonii dnia, żeby nie czuć zniechęcenia do tych zaleceń terapeutycznych, do trzeźwości, tylko dlatego, że towarzyszy mi nuda, że nic mnie nie cieszy, nic mnie nie interesuje, nie mam pasji. To jest naprawdę wyzwanie. Wyzwanie do końca życia. Pewne rzeczy mogą nam, nas zacząć nudzić po jakimś czasie, zastępujemy je nowymi, ale w pierwszej kolejności, po wyjściu z ośrodka terapeutycznego, zacznijmy od podstaw. Nie mam alkoholu, nie mam narkotyków, nie mam hazardu. Mam dużo czasu, który poświęcałem właśnie na te zachowania albo na spożywanie tych substancji, a potem leczenie się po ich spożyciu. Mam teraz bardzo dużo czasu i ja muszę go wypełnić czymś, co będzie mi dawało zadowolenie. Na początek zadowolenie, z czasem coraz większe zadowolenie, a z czasem w ogóle no nie będziemy sobie wyobrażali, że możemy się napić alkoholu, skoro mamy tyle fajnych rzeczy do zrobienia, które tak bardzo nas cieszą. No i tyle a propos programu HALT. Porozmawialiśmy też troszeczkę o głodach. Ten temat będzie jutro przerabiany, ale już dzisiaj sobie tu w Prometeuszu o tym rozmawialiśmy, omawiając program HALT. Kolejne streszczenie sesji grupowej już jutro. Do zobaczenia.